Na początku filmu mam dla Was mega kozacką, widzowie, informację, bo wraz z Case Dropem założyliśmy giveawaya dla Was na A K czterdzieści siedem ASIIMOV w stanie Well-Worn, czyli około sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych, więc jeśli chcecie, to bierzcie udział i teraz słuchajcie, co trzeba zrobić, żeby takiego kałaszka wygrać. A mianowicie wystarczy standardowe zasady, e, czyli zostawić łapkę w górę pod tym filmem i pod każdym filmem, który będzie do, e, jakby końca miesiąca, mm, znaczy przez trzydzieści dni, a znaczy nie trzeba jakby pod każdym, ale bardzo by mi było miło. Oczywiście musi być subskrypcja z dzwoneczkiem, no i pierwszy link w opisie. Najważniejsze jest to, żebyście weszli w pierwszy link w opisie, bo jakby tutaj przez stronę nie da się wejść, ale macie pierwszy link w opisie i klikacie właśnie w ten link i zobaczcie, widzowie, pojawia Wam się taka strona, macie A K ASIIMOV, e, no i macie tutaj, e, wszystko wytłumaczone. Na początku wpisujecie sobie swój e-mail, akceptujecie tutaj regulamin, wpisujecie swój mail, e, e, no i musicie, widzowie, wi-, wiem, myśleliście, że to jest za darmo, ale jest to za złotóweczkę, naprawdę. Nie ma jakby, chcieliśmy dać jak najmniejszą jakby, mm, kwotę, którą musicie doładować, więc złotówka wystarczy doładować z moim kodem Esteban, e, żeby wziąć udział właśnie w tym, e, kałaszku. Dopiero wystartował konkurs, więc tutaj będą osoby, które jakby biorą udział i im więcej wpłacicie, czyli na przykład chcecie sobie wpłacić dyszkę na case dropa, e, no to macie aż jakby dziesięć ticketów na tego kałaszka, a jak wpłacicie dziesięć złotych, to pamiętajcie, że z moim kodem dodatkowo macie piętnaście procent do wpłaty, bo jak sobie tutaj klikniecie w ten link, to macie, widzowie, klikacie sobie doładuj i macie, wpisujecie na przykład kodzik Esteban. Ja nie mogę go oczywiście użyć, bo to jest mój kod, ale macie piętnaście procent do wpłaty, możecie brać udział, e, e, od razu, was zalicza jakby do konkursu i macie piętnaście procent do wpłaty, możecie wpłacać każdą metodą płatności, więc załóżmy wpłacacie dyszkę, macie dziesięć ticketów, plus jeszcze, widzowie, możecie zgarnąć A K ASIIMOV za ponad sto dwadzieścia złotych, więc bierzcie udział, serdecznie wszystkich zapraszam, bo złotówka to nie jest dużo, a tak naprawdę możecie u mnie wygrać tą złotówkę, ponieważ dzisiaj mam dla Was właśnie pięć osób, pięć osób, widzowie, dzisiaj wygra blik za dwa złote. pięć osób z tego filmu wygra blik za dwa złote, więc pięć osób będzie miało już dwa tikety na tego kałaszka. Przepraszam, że tak długo to trwało, ale musiałem Wam wytłumaczyć. Myślę, że spoko opcja, spoko giveaway, bo za złotóweczkę, tak jak mówię, spoko można zgarnąć, jak każdy tą złotówkę ma. A my już nie przedłużamy, mamy tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć złotych i dzisiaj otworzymy sobie skrzyneczki tutaj z eventu Holy Moly, bo nie otwierałem ich w sumie. Zacznijmy od skrzynki Ice Bayonet za sto dziewięćdziesiąt sześć złotych, pięć otworzeń.
No, troszkę długo pogadałem, troszkę długo pogadałem, ale musiałem Wam wytłumaczyć, mam nadzieję, że teraz już wszyscy wiecie. No także serdecznie wszystkich zapraszam, sto pięćdziesiąt cztery złote tutaj mamy. E, dobra, więc otwieramy, otwieramy sobie kolejne pięć skrzyneczek. Wiecie co? Tak sobie myślę, że włączyłbym głos, także na następnym odcinku włączę sobie głos otwierania, bo to w sumie zawsze lepiej chyba brzmi niż, niż bez. Po cichu, zawsze jak te skrzynki się otwierają, będzie to spoko. Wiecie co? Dzisiaj wydamy sobie cały balans. Cały balans na, e, na tą skrzyneczkę i zobaczymy, czy się zwróci. No jak na razie średnio. Mamy drogie itemki, mamy drogie itemki w niej, ale no jak na razie nic z tych droższych nie udało się trafić. Jest Hyper Bestia, Bestia, no ale to i tak jest strata, widzowie, to i tak jest strata, więc trzeba polować, kurczę, na coś zdecydowanie lepszego. No i no powiem Wam szczerze, że jak na razie totalnie nie oddaję. Ale również Wam przypominam, że cały czas trwa event, więc macie jakby totalnie kozackie bonusy, bo nie dość, że wpłacacie nawet tą złotówkę, to macie już jeden ticket na kałacha, możecie dostać, mm, dostajecie oczywiście za wpłatę te tutaj żetony, które tutaj w evencie możecie wykorzystać, więc totalnie wszystko się układa na Waszą korzyść, a do tego fajna nagroda jest do zgarnięcia, bo kałaszek za złotówkę myślę, że spoko. E, no i walnijmy sobie tutaj te wszystkie zdrapeczki. Wiem, że cały czas się o tym powtarzam, ale to pierwszy taki giveaway. E, pierwszy link w opisie, przypominam, bierzcie udział, bo naprawdę się opłaca. A my sobie jeszcze tutaj, no powiem tak, skrzyneczka nie oddała, więc trzeba to odrobić na upgraderze. Trzeba to odrobić na upgraderze. Mamy dużo tych tanich itemków, bo też te tanie, e, z tych zdrapeczek poleciały, więc razy dziesięć sobie walnijmy. A mogłem fast mode dać w sumie, bo to i tak jest mała kwota, ale dobra. To teraz damy sobie fast mode, chociaż tu już te droższe nawet wrzucamy, ale damy sobie fast modzik na prawą stronę razy pięć na takiego gucika Factory New. Niestety nie tym razem, niestety nie tym razem. No i tu już, kurczę, nie mamy zbyt dużo itemków, a jesteśmy dużo w plecy. Wiecie co? Spróbujmy. Spróbujmy na trzydziestu trzech procentach prawa strona. Doleć. Nie. Lewa góra by była. No i teraz trzeba zaryzykować. Ja pierdzielę, jaka jest strata. Jest ogromna strata. Hmm, trzysta dwa, jeszcze nic nie mogę zrobić z tym. Dobra, wiecie co zróbmy? Zróbmy coś takiego, że dwieście siedemdziesiąt sześć złotych i otwórzmy sobie tą skrzynkę razy pięć, bo to akurat starczy na Ice Shota. No i może tutaj, może tutaj jakaś koska. No proszę, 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 żeby oddało. O my g.
No tutaj zabrało kosmicznie, kosmicznie zabrało, no i trzeba to jakoś uratować. No cyk, widzowie. Trzeba tak zrobić. No czternaście procent szans lewa strona. Może akurat się uda. No nie, już widzę, że nie. Cho- chociaż? Hamuj. Jest! Mamy to, okej. Ale fart, ale fart. Udało się. Odbiliśmy Huntsmana. I teraz miałem tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Walnijmy na tysiąc pięćset i wychodzimy z profitem. Jeśli to siądzie. Yy, czekaj, razy dwa. Dobra, i mamy takiego flipa. dwadzieścia dziewięć procent. Jest to możliwe? Dajmy tym razem lewo dół. Czuję lewo dół. Upgrade'ujmy, proszę, proszę. Jak to siądzie, to jesteśmy na proficie. Dziękuję bardzo, widzowie. Z pięćdziesięciu dziewięciu złotych zrobiłem tysiąc pięćset. No i pięknie. Ja wam przypominam o pierwszym linku w opisie, wbijajcie, bo konkurs kozacki. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.